Dzień dobry, w tym odcinku Biuletyn-vlog, w tym odcinku podcastu gościmy pana mecenasa Dariusza Okolskiego z kancelarii Okolski i Partnerzy. Pan mecenas jest człowiekiem, który od jakiegoś czasu udziela się w roli aktora telewizyjnego, a oprócz tego myślę, że jest wielu z Państwa działających na rynku arbitrażowym znany jako arbiter. Pan mecenas jest arbitrem rekomendowanym w Sakigu, arbitrem rekomendowanym w Lewiatanie, co, tak jak powiedziałem, łączy z rolą, z rolą aktorską, notabene też z rolą arbitra w serialu telewizyjnym Ktoś tu kłamie. I myślę, że to połączenie przez pana mecenasa dwóch ról jest bardzo ciekawe, przynajmniej mnie zaintrygowało, bardzo mocno mnie zaintrygowało. I jeśli pan pozwoli, to chciałbym o tym porozmawiać, panie mecenasie.
Tak jest. Dzień dobry, witam pana mecenasa. Dzień dobry państwu, których nie, nie widać, ale mam nadzieję, że przynajmniej nas widać i słychać. Dziękuję za miłe słowa. Rzeczywiście popełniłem, bo to tak można powiedzieć, dostałem propozycję dwa lata temu zagrania samego siebie tak naprawdę w serialu telewizyjnym dla Polsatu, dla, to akurat jest w programie T V cztery. To jest program podobny, trochę zbliżony do Anna Maria Wesołowska. Stąd także program jak najbardziej edukacyjny, mający na celu edukowanie naszego społeczeństwa, naszego narodu w zakresie postrzegania przepisów prawa, właśnie, nie wiem, sądu polubownego, w ogóle, że coś takiego może istnieć jak sąd prywatny. Z tą różnicą, że nie jestem jedynym aktorem y, grającym rolę arbitra, wręcz przeciwnie, są dwie panie, dwie panie mecenas, które są arbitrami i jest również mój kolega, arbiter naszego sądu, pan mecenas, doradca podatkowy Robert Krasnodębski. I, no i ja. I rzeczywiście po raz pierwszy w życiu przyszło mi dwa lata temu, półtora roku temu nagrać kilkanaście odcinków. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie dla prawnika, jak wygląda prawda czasu, jak wygląda prawda ekranu, jak fantastycznie producent i reżyser jest w stanie nagrać tą samą scenę z trzech bądź czterech ujęć, ile razy można jedną scenę powtarzać, do, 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 do osiągnięcia jak najlepszego rezultatu, a następnie jak świetnie to wszystko wygląda po montażu.
Mhm.
Jaką ogromną rolę odgrywają też montażyści, żeby ta akcja przebiegała płynnie i żeby te sceny nagrywane z trzech bądź czterech kamer pod, pod różnym ustawieniem wyglądało jak najbardziej autentycznie i, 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 i żywo.
Mhm.
Także no, tyle mogę powiedzieć.
Ale tak cofa... Ale tak cofając się, cofając się o krok do tego momentu, kiedy pan musiał podjąć decyzję, czy zaangażować się w ten serial, czy podjąć się tej roli, tak się zastanawiam, miał pan jakieś obawy, bo sądzę, że z jednej strony no, każdy prawnik musi mieć w sobie trochę takich zdolności aktorskich, tak bym powiedział, ale z drugiej strony no, pewnie towarzyszyła panu taka refleksja, czy też obawa, czy oto za bardzo pan nie poświęca tego prawniczego sakrum na rzecz takiego profanum, bo gra pan w serialu, który pewnie nieco, nieco podkoloro, podkolorowuje te, te, te nasze prawnicze realia.
Oczywiście. Tak. To pan. No tak.
Czy tutaj nie miał pan żadnych obaw?
Jak najbardziej miałem. Oczywiście, że miałem, pełen byłem obaw, czy się nie skompromituję, jak to przyjmą znajomi, przyjaciele, koledzy prawnicy, ale od razu robię zastrzeżenie. Ten program jest emitowany o piętnastej pięćdziesiąt pięć, kiedy normalnie lud pracujący i moi koledzy i koleżanki prawnicy, mam nadzieję, w tym czasie pracują.
Mhm.
Także już z samej godziny można z emisji zakładać, że to chyba jest, nie jest dedykowane do osób takich profesjonalistów jak my, a raczej do tej części społeczeństwa, o której mówiłem, którą należałoby wyedukować w zakresie prawa.
Mhm.
Poza tym scenariusze, które są pisane, nie zawsze są oparte do tych odcinków, bo tych odcinków powstało dziewięćdziesiąt, nie zawsze są z, z życia albo są troszeczkę oddalone od życia. No ale tak piszą scenarzyści. Jak scenarzyści piszą i reżyser każe grać, bo reżyser jest szefem na planie, to, to tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, ja gram samego siebie. Ja normalnie się przedstawiam z imienia i nazwiska, mówię, że jestem arbitrem, no i potem postępuję y, zgodnie ze, z przewidzianym scenariuszem.
Mhm.
Co do kwestii, że to nie, nie jest tak jak w życiu. Oczywiście, że nie. Gdyby było w życiu tak, że sprawa trwa pięć sześć lat, jak w sądzie powszechnym i co chwila spada, to nikt po, po normalny by nie chciał tego oglądać. Większość ludzi nawet nie ma, biednych ludzi nie ma pojęcia, biednych nie w rozumieniu finansowym, tylko biednym w rozumieniu niewyedukowanych, nie mają pojęcia, jak źle, jak fatalnie to wszystko wygląda w naszym sądownictwie, jak te sprawy trwają wyznaczane co, co rok albo półtora. Także to nie tylko w tym serialu. W każdym filmie sala sądowa jest bardzo wdzięcznym tematem. Proszę zobaczyć, ile jest świetnych filmów amerykańskich o sal-, o, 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 bazujących na sali sądowej.
Mhm.
Ja tylko mogę sobie, czy, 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 czy dwunastu gniewnych ludzi, klasyka, czy z Tomem Cruise'em, Ludzie Honoru, czy nasze, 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 nasze produkcje z, z T V N-u, które przychodzą mi do głowy, jakaś Chyłka i tak dalej, one wszystkie odbiegają od prawdy sądowej, no ale dzięki temu może są atrakcyjne.
Mhm. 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 A tak się jeszcze zastanawiam, e, co panem kierowało? Jakieś takie poczucie misji, czyli na przykład chęć dotarcia z wiedzą, jakąś tam elementarną wiedzą na temat arbitrażu, nazwijmy to kolokwialnie pod strzechy, czy może raczej po prostu chęć też dobrej, dobrej zabawy, bo to też jest istotne, jak podejmujemy jakieś takie pozazawodowe aktywności.
Tak.
To muszą być aktywności, które sprawiają nam przyjemność, zatem może po prostu chęć zdobycia nowego doświadczenia i chęć dobrej zabawy była tutaj kluczowa.
Jak najbardziej, bo słowa misja bym unikał, bo zostanę wyśmiany, że zwariowałem i, i, i przesadzam.
Ale ja, ja używam go.
Aczkolwiek z tym kagankiem oświaty, o którym pan mecenas powiedział, jak najbardziej tak, zgadzam się, bo to, powtórzę, to tu jest cel edukacyjny dla, dla zwykłych, normalnych, prostych ludzi, nie chodzących, nie mających w ogóle pojęcia o czymś takim, że istnieje sądownictwo polubowne, że istnieje sąd prywatny, że można się zapisać. Bo nawet wśród prawników są prawnicy, którzy o tym nie wiedzą albo nie mają żadnego doświadczenia.
Tak, chodzi mi, chodzi mi o tą.
Element zabawy jak najbardziej. Element poznawczy, element doświadczenia, element sprawdzenia samego siebie, czy, czy podołam kolejnemu wyzwaniu. To jest takie modne słowo, wychodzenie ze strefy komfortu. Oczywiście wychodzimy raz na jakiś czas, musimy wychodzić. Uważam, że dzięki temu, że wychodzimy ze strefy komfortu, to w ogóle się rozwijamy i idziemy do przodu, zamiast tkwić ciągle w jednym miejscu. Ja jestem otwarty na, jak najbardziej na, na nowe wyzwania, dlatego, dlatego z przyjemnością przyjąłem to wyzwanie.
Mhm.
Teraz lecą te odcinki. Producent powiedział, że jeżeli, bo to jest najważniejsza, jest oglądalność. Telewizja w tej chwili niestety przegrywa z internetem. Młodzi ludzie oglądają internet, nie oglądają telewizji. To nawet ja po swoich dwóch synach widzę, że oni więcej czasu w komputerze spędzają niż przed telewizorem, bo telewizor jest taki dla takich oldschoolowych facetów jak, jak, jak ja.
Mhm.
E, więc jeżeli te odcinki się przyjmą, jeżeli publika zareaguje, że się spodoba, będą nagrywane kolejne i ja chętnie w nich wezmę udział też, oczywiście.
Mhm. Mhm.
Nie, nie chciałem, żeby mowa o tym poczuciu misji jakoś tutaj źle zabrzmiała. Ja naprawdę chylę czoła, bo uważam, że tędy droga. To znaczy trzeba, trzeba z tą wiedzą na temat arbitrażu gdzieś tam trafiać, tak jak powiedziałem, pod, pod, pod strzechy, czyli nie wszyscy, nie wszyscy mają świadomość, że istnieje taka instytucja prawna jak arbitraż i myślę, że to jest dobra okazja, taki serial telewizyjny, żeby właśnie co po niektórzy o tym arbitrażu usłyszeli, żeby się dowiedzieli, że on w ogóle istnieje.
Docierać. Jak najbardziej.
Natomiast jeśli mi, o ile mi wiadomo, to chyba nie wszystkie sprawy, które dzieją się w tym serialu, które się tam toczą, mają zdatność arbitrażową.
No więc właśnie, to dobry temat pan mecenas poruszył. Jeżeli dojdzie do następnych odcinków, to ja będę chciał tych scenarzystów, którzy piszą nasze scenariusze, bardziej przekonać do spraw gospodarczych, bo jednak arbitraż kojarzy się z prawem gospodarczym. Czyli żeby się pojawiły problemy z umowami najmu, z umowami o, o roboty budowlane, o remonty, o pożyczkę finansową, takie bardziej biznesowe. Tu niestety wodze fantazji, yy, stety, niestety, no nie mi oceniać, wodze fantazji scenarzystów poszły w kierunku zepsutych fryzur yy, bądź jakichś kawiarni zakłócających ciszę nocną sąsiadów, czyli takich bardzo drobnosąsiedzkich yy, spraw i sporów, ale ja rozumiem, że też i taki jest ten po prostu model tego programu został taki obrany przez stację i taki model został przyjęty, ale mam nadzieję, że wyjdą poza ten model właśnie w kierunku drobnych spraw gospodarczych, drobnych przedsiębiorców. A oczywiście o to chodzi.
Mhm. Mhm. To, to zostawiając, zostawiając film, zostawiając serial i przechodząc do tego prawdziwego życia, w jakich sprawach pan się na co dzień specjalizuje, prowadząc praktykę? To znaczy pełniąc rzeczywistą funkcję arbitra, na przykład w S A K I G u, w jakich sprawach pan do tej pory najczęściej orzekał w swojej karierze?
Z racji, yy, z racji specjalizacji, czyli prawo nieruchomościowe, umowy roboty budowlane, inwestycje budowlane, to rzeczywiście gro moich spraw arbitrażowych dotyczy umów o roboty budowlane, sporów na tle procesów inwestycyjnych, budowlanych. Ale nie tylko, bo też i umowy najmu i tak jak rozmawialiśmy z panem mecenasem, szczególnie po kowidzie, w tych umowach najmu, w których była klauzula, bo to jeżeli nie ma klauzuli, nie ma sporu, nie ma sporu przed arbitrażem, to dużo było spraw dotyczących umów najmu obniżenia czynszu, rozwiązania umowy z powodu siły wyższej, czy COVID był siłą wyższą, czy nie. A, a, a jeszcze wcześniej, pamiętam, była taka fala mm, przed naszym sądem, bo ja jestem w dwóch sądach, przed naszym sądem przy Krajowej Izbie Gospodarczej w Warszawie była fala spraw tak zwanych półkowych, opłat półkowych, bo akurat ogromna sieć sklepów w Polsce stosowała klauzulę, chwała jej za to, stosowała klauzulę arbitrażową i potem dostawcy do tych sklepów pozywali tą sieć właśnie przed naszym sądem.
Mhm. Mhm.
I to był taki wysyp spraw półkowych dotyczących opłat, no, można powiedzieć, nie, nieusprawiedliwionych, nieuzasadnionych opłat za wystawianie towarów tych osób na, na, na półkach sklepów.
Mhm. Mhm. Też mam takie wrażenie jak pan, to znaczy są takie fale spraw. Gdzieś tam po dwa tysiące dziewiątym roku były to sprawy dotyczące opcji walutowych, potem były te sprawy półkowe, były sprawy czynszowe w trakcie pandemii, e, sprawy na tle sprzedaży międzynarodowej pewnie związane z tym przerwaniem łańcuchów dostaw. To gdzieś tam po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ja tak, ja, ja mam takie wrażenie, że jest trochę tych spraw, ale tak się zastanawiam, jaka jest teraz moda, jakich jest teraz spraw najwięcej pana zdaniem, bo możemy mówić o pewnych modach, no to jest uproszczenie, o pewnych falach spraw.
Też, też mam jedną czy dwie takie sprawy.
Teraz w modzie będą jakie sprawy pana zdaniem, jak pan obserwuje rynek? Czego jest najwięcej?
Dobre pytanie. Powinny, dobre pytanie, bo przy tej, powtórzę, przy tej zapaści sądów powszechnych mamy absolutny kryzys, jakiego nie było nigdy wcześniej. Procesy, które trwają pięć sześć lat, to, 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 to nie, w ogóle nie tędy droga. A przedsiębiorcy nie mogą czekać, nikt nie może czekać pięć sześć lat na rozstrzygnięcie sporu. To do nas, do arbitrażu powinny trafiać sprawy wszelakie, wszystkie dotyczące sfery gospodarczej. Jeżeli chodzi o modę, ciężko mi tu powiedzieć, nie widzę takiej mody, nie mam takich dostępu do takich danych statystycznych, to tutaj prawdopodobnie sekretariat Sądu Arbitrażowego przy K I G u czy przy Lewiatanie byłby właściwy do udzielenia takich, takich kompetentnych odpowiedzi. Natomiast, natomiast yy, ostatnio rozmawiałem z koleżanką, która jest specjalistką od spraw mediacji, Katarzyną Przyłucką, i ona słusznie zauważyła i o tym rozmawialiśmy, od pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wszystkie sprawy budowlane, spory budowlane i około budowlane, zgodnie z, z, z reformą K P C, kolejną tysięczną reformą K P C, więc ja już nie powiem, która to jest, pięćdziesiąta ósma czy sześćset sześćdziesiąta czwarta, Obowiązkowo w pierwszej kolejności mają trafiać do mediacji, a dopiero potem, jeżeli mediacja jest nieudana, bądź strony nie chcą mediacji, to do rozpoznania. Tak jak mówiłem, może, być może uda się mediować te sprawy i być może część spraw rzeczywiście zakończy się ugodą. Wiem, że dużo jest podpisywanych ugód ze spółkami, ze Skarbem Państwa, u których jest obecny Skarb Państwa, przed sądem arbitrażowym przy Prokuratorii Generalnej. Tam rzeczywiście dużo jest tych ugód zawieranych. Być może jest specyfika, szczególna specyfika spraw przeciwko spółkom z udziałem Skarbu Państwa, ale między podmiotami prywatnymi te ugody widzę słabo, zawieranie ugód słabo i tą mediację widzę słabo. Strony co najwyżej są gotowe ustępować w zakresie odsetek i, i, i kosztów sądowych. Także zdolność do kompromisu jest ograniczona naszych podmiotów. I co w związku z tym, żeby postawić kropkę? Być może więcej spraw właśnie tych budowlanych i okołobudowlanych ucieknie z sądów powszechnych do arbitrażu, bo może nie będą chcieli mediować, tylko będą chcieli właśnie się procesować, a temu służy arbitraż.
Mhm.
Nawet jeżeli to jest sądownictwo polubowne, troszeczkę inne niż sądownictwo powszechne, to koniec końców strony oczekują wyroku.
Mhm.
Wyroku przesądzającego winę, niewinę, odpowiedzialność jednej ze stron.
Mhm. Każdy z nas ten rynek widzi w, w jakimś tam zakresie i każdy z nas na ten rynek w jakiś taki subiektywny sposób patrzy. Ja się tutaj do tego pana właśnie subiektywnego widzenia na podstawie własnych doświadczeń tego rynku odwoływałem. Absolutnie nie chciałem pytać o, o statystyki, natomiast kontynuując, rozwijając to pytanie, wiem, że pan jest prawnikiem niemieckojęzycznym, wiem, że studiował pan w Tybindze.
Trochę, tak, tak.
Zresztą te, te południowe Niemcy, to, ta, ta sympatia dla południowych Niemiec to jest coś, co nas trochę łączy, bo ja jestem też z tym regionem związany.
Tak jest.
Natomiast tak sobie myślę, mamy dużo spraw w konfiguracjach polsko-niemieckich na rynku. Pan jako niemieckojęzyczny prawnik często takie sprawy widywał w karierze? Czego, czego one dotyczą?
Niestety nie, miałem dwie albo trzy. Rzeczywiście jestem angielsko oczywiście języczny, no bo angielski to jest podstawa i niemiecki dzięki temu, że, że miałem edukację w liceum niemieckiego, maturę po niemiecku i potem studia L L M w Tybindze. Zresztą na marginesie Tybinga jest przepiękna. Polecam każdemu na weekendowy wyjazd. Właśnie teraz, może na jesieni bądź na wiosnę. W ogóle Niemcy są bardzo atrakcyjne, niedaleko, nie są drogie, są, są bardzo, bardzo dobrą mają bazę turystyczną.
Natomiast wracając do pytania, czy są sprawy polsko-niemieckie, czy miałem ich dużo. Ja myślę, że kultura niemiecka wywodzi się z sądów. Niemcy mają ciągle jeszcze duże zaufanie do swoich sądów, sądów powszechnych. W związku z tym ja uważam, że arbitraż w Niemczech jest czymś nowym, jest konkurencją dla sądów, ale, ale słabszą konkurencją. Niemcy wierzą w swoje sądy.
Mhm, to prawda, <clears throat> to prawda. Żeby skonkludować nieco naszą rozmowę, jeszcze na chwilę wracając do tego serialu, co oprócz, oprócz tej, tej gry w serialu, co, co oprócz takiej próby trafienia z hasłem arbitraż pod strzechy możemy Pana zdaniem wspólnie zrobić, żeby ten termin arbitraż w Polsce wypromować, żeby tego arbitrażu było więcej, żeby on był znany każdemu przedsiębiorcy? Co, co moglibyśmy tutaj zrobić?
Ja, ja myślę i tutaj nawiążę do ostatniej konferencji, świetnej konferencji przy K I G u, która miała miejsce, że trzeba dotrzeć do prawników in-house'ów, prawników obsługujących przedsiębiorstwa, żeby się przestali bać arbitrażu, bo dużo prawników boi się arbitrażu ze względu na to, że jest krótszy, szybszy i jednoinstancyjny wyrok, a, a możliwość odwołania się od niekorzystnego wyroku jest mocno ograniczona. I w związku z tym wielu takich zachowawczych, konserwatywnych, zresztą słyszeliśmy to na tej konferencji, takie głosy, wierzy w sprawiedliwość sądów powszechnych. Że tam trwa, że jest apelacja, kasacja, że to wszystko można rozłożyć na lata i w związku z tym się rozmywa odpowiedzialność. Ja powtórzę, ja wierzę w to, że sprawiedliwość musi docierać, znaczy sprawiedliwość, to jest duże słowo, rozstrzyganie sporów gospodarczych, problemów musi docierać do przedsiębiorców szybko.
Mhm.
Szybko. Przedsiębiorca nie jest w stanie czekać w kolejce, przedsiębiorca nie jest w stanie czekać rok, dwa, trzy, żeby się dowiedzieć, czy miał rację, czy nie miał racji. Przedsiębiorca chce wiedzieć jak najszybciej. I arbitraż jest w stanie to zapewnić, oczywiście poza jakimiś bardzo skomplikowanymi technicznymi sprawami, dzięki, uważam, dużemu doświadczeniu i też odwadze arbitrów. Bo proszę zobaczyć, że mamy te, te listy skupiają no, wybitnych, gro wybitnych prawników. Jeżeli komuś się nie podoba prawnik rekomendowany, zawsze może powołać prawnika, arbitra swojego spoza listy. Nie ma takich ograniczeń. Powołując arbitra, strona mniej więcej wie, godzi się na kompetencje danej, danej osoby. No, dwóch arbitrów powołują zgodnie przewodniczącego, chyba że nie są w stanie się porozumieć, to wtedy Rada Arbitrażowa, jakiś organ inny powołuje za nich. W przypadku sądów powszechnych, jak sprawa trafia do, do sądu, teraz jeszcze jest to zamieszanie z losowaniem, ale powiedzmy, powiedzmy o, o, zostanie to losowanie y, sędziów, to trafia do kompletnie przypadkowych y, osób. Jeden orzeka w rozwodach, drugi orzeka we frankach, trzeci się specjalizował niedawno jeszcze w sprawach, nie wiem, karnych, a, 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 a losowanie wskazuje danego sędziego i koniec, kropka. I trafia i, i potem może sędzia sam sądu powszechnego nawet nie wie, jak ma taki proces rozstrzygnąć, w którym kierunku iść.
Mhm. Pełna, pełna zgoda. Bardzo panu dziękuję za znalezienie czasu, za podzielenie się swoimi spostrzeżeniami. Trzymam kciuki za tę aktywność aktorską, bardzo, bardzo ciekawą i jeżeli, jeżeli tylko dzięki niej więcej osób dowie się o arbitrażu, to dobrze.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że tak będzie.
Tak.
Dziękuję również państwu i dobrego dnia.
Ja również bardzo miło dziękuję za rozmowę, powodzenia w Niemczech i do zobaczenia w realu. Pozdrawiam serdecznie.